Wszystkim cześć, nazywam się Ruslanem. Od razu przepraszam za mój akcent. Jestem Ukraińcem, mieszkam już w Polsce dziewięć lat. No i chcę od dzisiaj rozpocząć lekcję polskich piosenek na tej stronie swojego YouTube, YouTube'a. O, mam dwie strony YouTube'a. Na jednym to ja pokazuję ukraińskie piosenki, a na tej stronie chcę polskie, no może włoskie, niemieckie. O. Ale przeważnie to będzie polskie. Jak będzie wyglądać ta lekcja? Mamy dwa rzędy, to jest chromatyczna garmoń, dwurzędówka, dwadzieścia pięć guzików. Rozpoczynamy liczbę od tego, to jest pierwszy guzik, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty. I potem idzie czternasty, czternasty, piętnasty i tak do dwudziestego piątego guzika. Ja myślę, to jasne. Tutaj numerów nie ma. Tutaj jest akordy. Pierwszy akord to jest F, C, G. Tego akorda nie ruszamy na razie. Rzadko kto gra na tych dwóch akordach. W tym rzędzie idzie D M, A M i akord E.
I to już. Co stosownie e, dzisiejszej piosenki, a będzie dzisiaj szła dzieweczka do laseczka, to gramy tylko na tym rzędzie. I jak to jeszcze będzie wyglądać? To kiedy oglądacie wideo, o, to pod wideo, tam w opisu będą słowa i cyfry do tej piosenki. To tak, jak to wytłumaczyć, co nie pisać nut, kto nie chce grać po nutach, o, ten gra po tych cyfrach. U nas w Ukrainie to tak przeważnie grają na początku, a potem to wszystko idzie na słuch. Tak, pokazuję le, po lewej stronie, powoli. Tak, teraz prawa strona.
No już na tym chyba można skończyć. Na pierwszy raz tego wystarczy. Dzięki bardzo i do następnego spotkania.